Cześć, mam na imię Ania i witam w kolejnym odcinku podcastu kryminalnego Motywy Zbrodni. Zanim zaczniemy, chciałabym przypomnieć o subskrypcji kanału oraz włączeniu powiadomień, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dzięki temu nie zapomnicie o kolejnych odcinkach oraz zawsze zostaniecie powiadomieni o takich niespodziankach jak ta dzisiaj. Zachęcam także do dołączenia do grupy facebookowej, gdzie dodaję zdjęcia i materiały do omawianych spraw, a także zachęcam Was do dyskusji i dzielenia się swoimi przemyśleniami czy też sugestiami na temat kolejnych odcinków. Dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym odcinkiem nowej serii i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zapraszam. Przeniesiemy się dzisiaj na Wyspy Kanaryjskie. Na Oceanie Atlantyckim, tuż u wybrzeży Afryki, leży siedem niewielkich wysp, które są terytorium autonomicznym Hiszpanii, mimo że leżą już na terenie Afryki. Dwie największe, Gran Canaria i Teneryfa, od lat walczą ze sobą o miano tej ważniejszej. Jednak turyści nie zwracają uwagi na to, która z nich jest większa, ważniejsza czy lepsza, ponieważ każda z nich oferuje przyjezdnym coś innego. Lanzarote nazywana jest księżycową wyspą, Fuerteventura może poszczycić się pięknymi plażami. Gran Canaria i Teneryfa mają dość obszerną bazę noclegową i infrastrukturę przygotowaną tak, aby przyjąć jak największą liczbę ludzi, którzy chcą odpoczywać w pięknych okolicznościach przyrody. Są też zielone wyspy, takie jak El Hierro, które przypominają trochę dżunglę. Wyspy Kanaryjskie z racji swojego położenia są atrakcyjne dla turystów przez cały rok, ponieważ zima właściwie tam nie istnieje, a kiedy temperatury spadają poniżej dwudziestu stopni, mieszkańcy uznają to za wyjątkowo złe warunki pogodowe. Biorąc pod uwagę fakt, że są to wyspy oddalone od lądu dość spory kawałek, da się tam oczywiście dopłynąć promem, ale trwa to dość długo, więc podróż samolotem jest znacznie przyjemniejszym i łatwiejszym rozwiązaniem. Pod koniec lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku głównym lotniskiem Wysp Kanaryjskich było lotnisko Gran Canaria. Oczywiście Teneryfa także miała swoje lotnisko, jednak było ono sporo mniejsze. Jeśli działo się coś złego, istniała możliwość przekierowania samolotów na inne lotnisko nieopodal, na lotnisko na Teneryfie, Fuerteventurze czy też Lanzarote.
I taka właśnie sytuacja miała miejsce dwudziestego siódmego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Około południa na spokojnych wyspach, które kojarzyły się ludziom głównie z odpoczynkiem i sielsko spędzonym czasem, na lotnisku Las Palmas na Gran Canarii doszło do zdarzenia, które zaburzyło spokój tej rajskiej wyspy, jej mieszkańców, a także turystów. W jednej z kawiarni na lotnisku doszło do wybuchu niewielkiej bomby. Był to swojego rodzaju atak terrorystyczny, który był zorganizowany przez grupę Kanaryjczyków najprawdopodobniej, którzy uformowali coś w rodzaju takiej jednostki terrorystycznej, która walczyła o niepodległość wysp. No ale przejdźmy do tego wydarzenia, które miało wtedy miejsce, bo to jest tutaj dość istotne. W wyniku tego zdarzenia kilka osób zostało rannych, a co gorsze, służby otrzymały informację, że na lotnisku może znajdować się jeszcze jedna bomba. Aby zapewnić bezpieczeństwo wszystkim osobom przebywającym wtedy na terenie lotniska, zorganizowano natychmiastową ewakuację. Było jasne, że najważniejsze jest, aby przeszukać port lotniczy i sprawdzić, czy informacje są prawdziwe i czy na pewno jest bezpiecznie. Lotnisko zostało zamknięte, a wszystkie loty przekierowano na najbliżej położone lotnisko Los Rodeos na sąsiedniej Teneryfie. W tamtym czasie było to jedyne lotnisko na Teneryfie, ponieważ drugi port lotniczy, znacznie większy, który dzisiaj nazywa się Tenerife Sur, czy też lotnisko Reina Sofia, został uruchomiony dopiero ósmego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, więc najprawdopodobniej lotnisko było już w zaawansowanym stopniu budowy, jednak ciągle trwała budowa. Szybko okazało się, że zmiana planów wprowadziła niemały chaos na lotnisku na Teneryfie, tym bardziej, że nie było ono przystosowane do przyjmowania dużych samolotów pasażerskich. Lotnisko nie dysponowało odpowiednim sprzętem ani personelem, który mógłby zapewnić bezpieczeństwo podczas manewrów, jakie miały wykonać samoloty przy lądowaniu. Lotnisko nie posiadało ani radaru, ani samochodów typu follow me do kierowania ruchem. A co gorsza, doszło tam wtedy do awarii oświetlenia pasa startowego. Port lotniczy dysponował tylko jednym pasem startowym i jedną drogą kołowania, co w takiej sytuacji wiele utrudniało, ponieważ samoloty musiały kołować także po pasie startowym. Nikt się nie spodziewał, że tego dnia może być potrzebne dodatkowe wsparcie, więc na wieży znajdowało się tylko dwóch kontrolerów. Tym bardziej, że była to niedziela i ruch na lotnisku miał być dużo mniejszy niż na co dzień. Tego dnia na Gran Canarię zmierzały dwa duże samoloty pasażerskie. Boeingi siedem cztery siedem.
Jeden z nich należał do holenderskich linii lotniczych K L M i leciał z Amsterdamu, natomiast drugi przebył dużo dłuższą drogę, ponieważ leciał z Los Angeles przez Nowy Jork i należał do linii lotniczych Pan American. Poza tymi dwoma lotami były też trzy mniejsze maszyny, które były zmuszone do lądowania na Teneryfie. Samolot linii lotniczych Pan Am zaczął swoją podróż dzień wcześniej. Po wylocie z Nowego Jorku na pokładzie lotu tysiąc siedemset trzydzieści sześć znajdowało się trzystu dziewięćdziesięciu sześciu pasażerów wraz z członkami załogi. Większość z nich pochodziła z Kalifornii i byli to ludzie, którzy lecieli do Europy, będąc na emeryturze. Jeśli chodzi o załogę, to składała się ona głównie z trzech osób. pięćdziesięciosześcioletniego kapitana Wiktora Grubbsa, trzydziestodziewięcioletniego pierwszego oficera Roberta Braga oraz inżyniera czterdziestosześcioletniego George'a Warnsa. Samolot linii lotniczych K L M, który leciał z Amsterdamu, miał oznaczenie lotu cztery tysiące osiemset pięć. Samolot, który zmierzał wtedy na Wyspy Kanaryjskie, był jednym z dwustu nowych modeli Boeinga siedem cztery siedem i miał na pokładzie dwustu czterdziestu ośmiu pasażerów wraz z załogą. W tym wypadku załoga samolotu także była bardzo doświadczona. Samolot pilotował pięćdziesięcioletni kapitan Jacob Van Zanten, który był swojego rodzaju gwiazdą linii K L M z racji na swoje doświadczenie. Kolejnym członkiem załogi lotu cztery tysiące osiemset pięć był pierwszy oficer, czterdziestodwuletni Klaas Mers, a leciał z nimi także inżynier Willem Schroeder, który miał czterdzieści osiem lat. Kapitan Van Zanten był twarzą wielu materiałów promocyjnych linii K L M i był postacią rozpoznawalną w mediach z racji dużego doświadczenia. Van Zanten był także instruktorem i nie latał już tak często jak kiedyś. Kiedy oba samoloty są jeszcze w powietrzu, kanaryjski ruch niepodległościowy ma swój plan na ten dzień i w wyniku ich działań dochodzi do zamknięcia lotniska na Las Palmas, tak jak już mówiłam. Samolot linii Pan Am posiada zapasy paliwa, aby zostać w powietrzu przez jakieś dwie godziny, jednak są poproszeni o wylądowaniu gdziekolwiek. Tak samo było w przypadku samolotu linii K L M. Jeżeli oglądacie teraz na YouTubie, to zobaczycie szkic, który przedstawia mniej więcej, jak lotnisko na Teneryfie wyglądało, co będzie dość istotne w dalszej części tego odcinka. Samolot K L M wylądował na Teneryfie o trzynastej trzydzieści osiem czasu lokalnego. Natomiast samolot Pan Am wylądował na tym samym lotnisku o czternastej piętnaście.
Kapitan Van Zanten był niezadowolony z zaistniałej sytuacji, ponieważ jego pracodawca miał dość restrykcyjne zasady co do czasu pracy załóg. I jeśli całe to zamieszanie by się przedłużyło, to wszyscy musieliby spędzić noc na Teneryfie. Dlatego też, aby nie tracić czasu, postanowili zatankować samolot na lotnisku Los Rodeos, znanym dziś jako lotnisko Tenerife Norte. Nie chciał tracić czasu na Gran Canarii i wychodził z założenia, że tam najprawdopodobniej będą chciały tankować wszystkie pozostałe samoloty, a tego dnia mieli jeszcze lot powrotny do Amsterdamu. Samolot miał paliwo, które miało wystarczyć na lot na sąsiednią wyspę, powrót do Amsterdamu oraz trochę zapasu. Procedury nakazywały pasażerom opuszczenie pokładu samolotu w trakcie tankowania, co jeszcze bardziej wydłużyło całą operację. Pasażerowie udali się do terminala lotniska, natomiast maszyna była w tym czasie tankowana. Warto wspomnieć, że wypuszczeni z pokładu samolotu pasażerowie rozbiegli się trochę po lotnisku i chwilę zajęło, aby powrócili oni na swoje miejsca. Co ciekawe, jedna z pasażerek tego lotu, Robina van Lanschot, mieszkała na Teneryfie i postanowiła, że zostanie na lotnisku, ponieważ bardzo niepraktyczne byłoby dla niej lecieć na Gran Canarię, skąd i tak musiałaby przylecieć na Teneryfę do domu. Kobieta opuściła lotnisko mimo tego, co nakazywała jej załoga lotu cztery tysiące osiemset pięć. Warto dodać, że lokalizacja lotniska Tenerife Norte, bądź też kiedyś Los Rodeos, sprzyja częstym zmianom pogody, przez co często są tam problemy z widocznością. Tak samo było też tego dnia. Pogoda zaczęła się psuć, a widoczność stawała się coraz gorsza. W międzyczasie lotnisko na Gran Canarii zostało otwarte. Wtedy też lotnisko na Teneryfie próbuje pozbyć się, że tak brzydko to nazwę, wszystkich samolotów, które mają się udać na sąsiednią wyspę. Jednak w trakcie tankowania samolot linii K L M zablokował ruch na lotnisku, ponieważ było ono na tyle małe, że był problem, aby dwa samoloty mogły się minąć. W związku z tym samolot linii Pan Am nie mógł wystartować i musiał czekać, aż zwolni się miejsce. Wszyscy byli już mocno zmęczeni i poddenerwowani chaosem, jaki zapanował. Pogarszająca się pogoda też nie pomagała poprawić sytuacji. Całe lotnisko zostało zablokowane i spóźnienia były jeszcze większe, bo wszyscy muszą czekać, aż maszyna K L M-u zakończy tankowanie. Lotnisko pokrywa coraz bardziej gęsta mgła, która sprawia, że będąc na początku pasa startowego, nie widać, co jest na jego końcu. O godzinie szesnastej pięćdziesiąt osiem maszyna K L M zaczęła przygotowywać się do startu. Kontrolerzy nakazali załodze ominięcie drogi kołowania, na której czekały w kolejce pozostałe samoloty i których załogi nie miały takiej presji czasowej jak Holendrzy.
Samolot miał przekołować po pasie startowym na drugą stronę lotniska w związku z wiatrem, który się nasilił i uniemożliwił start z tej strony. O siedemnastej zero dwa samolot linii Pan Am otrzymuje podobne polecenie z wieży kontrolnej, jednak oni mieli zjechać z pasa startowego zjazdem numer trzy. Załoga nie była pewna, czy usłyszała pierwszy czy trzeci zjazd, więc pytali kontrolera i uzyskali ponownie informację o trzecim zjeździe. Załoga amerykańskiej maszyny, widząc zjazd numer trzy, zauważyła, jak trudny manewr to będzie, ponieważ zjazd zjazdem numer trzy wymagałby skrętu o więcej niż dziewięćdziesiąt stopni. Jednak widząc dużo lepszy zjazd, zjazd numer cztery, niczego nieświadomi podjęli decyzję o wybraniu ostatniej możliwości skrętu. W tym samym momencie maszyna K L M-u dotarła na koniec pasa startowego. Późniejsze analizy ekspertów wykazały, że skręt Boeinga siedem cztery siedem, skręt numer trzy, o tak dużym kącie byłby praktycznie niemożliwy. Więc decyzja podjęta przez załogę lotu tysiąc siedemset trzydzieści sześć była jak najbardziej dobra. Kapitanowi holenderskiego samolotu dość mocno się spieszyło i kiedy dotarli do końca pasa i zawrócili maszynę, kapitan Van Zanten natychmiast przesunął przepustnicę i chciał rozpocząć start. Wtedy pierwszy oficer krzyknął: Chwila, nie mamy zgody na start. A kapitan Van Zanten odpowiedział: Wiem, poproś ich. I przerwał manewr. Załoga K L M zgłosiła gotowość do startu. Wieża przyjęła ten komunikat, ale nie wyraziła jeszcze zgody na start. Mimo to kapitan powiedział: lecimy. I maszyna zwiększyła prędkość. Wieża w tym czasie odpowiedziała: okej, szykujcie się do startu, odezwę się do was. Jednak z powodu zakłóceń w komunikacji załoga usłyszała tylko pierwszą część komunikatu i potraktowali to jako zgodę na start. Ale tak nie było. Wymianę zdań między załogą K L M-u i wieżą słyszała także załoga linii Pan Am i wiedząc już, co to znaczy, piloci krzyknęli od razu i włączyli się do dyskusji. Powiedzieli: nie, my ciągle jesteśmy na pasie startowym. Niestety wiadomości nałożyły się na siebie, a to oznaczało, że tragedia jest niemal nieunikniona. Jedyna osoba w samolocie linii K L M, która zrozumiała, co się dzieje, był to inżynier pokładowy. Zapytał pilotów, czy są pewni, że pas startowy jest wolny. Na co kapitan Van Zanten odpowiedział: o tak, i kontynuował start. Chwilę później kapitan Grubbs widzi we mgle światła i zbliżający się samolot, który pędził w ich stronę.
Mężczyzna krzyknął: on jedzie prosto na nas. Rozpoczęła się walka o życie. O siedemnastej zero sześć maszyna K L M osiągnęła prędkość dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. I w tym czasie, w tym momencie zauważono, że na pasie startowym jest samolot Pan Am, który widząc lecący na nich samolot K L M próbował uciec z pasa, zwiększając moc silników. Kapitan Van Zanten wiedział już, że nie zatrzyma swojego samolotu i pociągnął za stery do siebie, próbując wzbić go w powietrze. Niestety, rozpędzona maszyna uderzyła w stojącego na pasie Boeinga Pan Am, po czym przeleciała jeszcze kilka metrów, runęła na ziemię i szorowała jeszcze trzysta metrów, po czym eksplodowała. Pamiętajmy, że samolot K L M u został zatankowany i miał olbrzymie ilości paliwa, co sprawiało, że jego wybuch był nieunikniony. Wszyscy obecni na pokładzie samolotu K L M zginęli na miejscu, czyli dwieście czterdzieści osiem osób. Natomiast maszyna linii Pan Am stanęła w płomieniach, jednak sześćdziesiąt jeden osób uratowało się z katastrofy. Wśród nich było dwóch pilotów, natomiast trzysta trzydzieści pięć osób zginęło. Łącznie w tej katastrofie śmierć poniosło pięćset osiemdziesiąt trzy osoby, co czyni to zdarzenie najbardziej śmiertelnym wypadkiem w historii lotnictwa. Kontrolerzy nie widzieli, że samolot Pan Am także został uszkodzony i dopiero po dwudziestu minutach dotarli do nich ratownicy. Śledztwo prowadzone po katastrofie miało odpowiedzieć na najważniejsze pytanie. Co tak naprawdę się wydarzyło i co zawiodło? Jak to zwykle bywa, było wiele czynników, które złożyły się na to zdarzenie. Jednak jako najważniejsze wskazano błędy popełnione przez jakże doświadczonego kapitana holenderskiego samolotu, który zbyt szybko podjął decyzję bez upewnienia się, czy może wykonać dany manewr. Tym bardziej, że nie była to rutynowa procedura, a raczej dość specyficzna sytuacja. Kapitan Van Zan ignorował komunikaty i rozpoczął procedurę startu bez zgody wieży kontrolnej. Dlaczego tak bardzo się spieszył? Obawa przed spóźnieniem kosztowała życia ponad pięciuset osób. Wierzę, że obawa przed brakiem możliwości startu, tym bardziej, że pogoda na Teneryfie z minuty na minutę była coraz gorsza, mogło prowadzić do wręcz obsesyjnej chęci opuszczenia wyspy, ponieważ spóźnienie oznaczałoby ogromne koszty dla linii lotniczej. Część winy spadła także na kontrolerów, którzy z powodu chaosu, jaki panował tamtego dnia i zmęczenia, często się mylili podczas podawania komunikatów, co również doprowadziło do zamieszania. Po zbadaniu nagrań z kokpitu i wieży widać było wiele nieporozumień między załogami obu samolotów oraz kontrolerami. Holandia przeprowadziła własne śledztwo, które wykazało, że na lotnisku Los Rodeos panowało ogromne zamieszanie, które mogło mieć wpływ na całą sytuację. Dodatkowo wskazali także niejasne komunikaty płynące z wieży, a także fakt, że kontrolerów mogła rozpraszać płynąca z radia transmisja meczu piłki nożnej.
Warto także pamiętać o problemach związanych z tym, że lotnisko nie było przystosowane do przyjęcia takich samolotów, a dodatkowo była wtedy awaria oświetlenia pasa lotniczego, co na pewno nie pomogło. Linie lotnicze K L M wypłaciły rodzinom ofiar wysokie odszkodowania. Czy ta katastrofa zmieniła cokolwiek we współczesnym lotnictwie? Tak. Przede wszystkim skupiono się na tym, aby wykluczyć nieporozumienia w komunikacji między wieżą a załogą samolotu. W tym celu ujednolicono komendy stosowane w komunikacji. Do tego wprowadzono zmiany w szkoleniu załóg, aby nie dochodziło do błędów popełnianych przez pilotów. To już wszystko na temat najbardziej śmiertelnej katastrofy w dziejach lotnictwa. Dajcie znać, czy podoba Wam się nowa seria, czy słyszeliście o tym zdarzeniu i czy historia Was zainteresowała. Dziękuję za wysłuchanie do końca, dbajcie o siebie i pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Cześć!